Siema, dzisiaj chciałem wa- dla Was nagrać filmik o soli w akwarystyce i o tym, do czego ona e, służy. Dzisiaj tak na szybko e, zaczniemy sobie temat soli, a jak się Wam spodoba, to go możemy pociągnąć w sposób szczegółowy. Po pierwsze, to mm, sól służy oczywiście do leczenia ryb. Hamuje infekcje grzybicze i powoduje, że infekcje bakteryjne, e, takie słabo rozwinięte początkowe też można z, zniwelować oraz e, reguluje, mm, że tak powiem, potencjał osmotyczny między rybą a e, środowiskiem. Dodanie dwóch gramów soli na litr e, po antybiotykoterapii, gdy błona śluzowa jest uszkodzona przez bakterie lub też e, przez grzyby, zapobiega temu, żeby e, ryba się nie odwodniła. Dlatego ryba po takiej kuracji antybiotykowej potrafi też zdechnąć z powodu od, odwodnienia, jeśli nie dodamy soli i o tym zapomnimy. Ale taką mało znaną funkcją soli jest też wywoływanie tarła, szczególnie w, w przypadku ryb, które należą do rodziny zbrojnikowatych i do i u kirysów. Z tym, że też tutaj trzeba mieć na uwadze, że nie każdą rybę stymuluje ta sama sól. Niektóre trzeba stymulować NaCl, a niektóre z solą gorzką, czyli Epsomem, czyli siarczanem magnezu. W przypadku soli do stymulacji wystarczy już dwa gramy na litr. W przypadku Epsona ta ilość jest znacznie mniejsza, bo w zależności od tego, w jakiej rzece ryba pływa, no to ta wartość waha się między pół a do dwóch gramów na litr. Są takie rzeki oczywiście, gdzie tego siarczanu miedzi trzeba dać więcej, ale to już musicie indywidualnie sprawdzać w opisach ryb, gdzie one występują. Można znaleźć parametry z konkretnej rzeki, gdzie rybę złapano i na tej podstawie sobie dobierać stężenie soli. Gdy taką rybkę osolimy, a później doleje, dolejemy osmozy i zmniejszymy przewodność, rybki bardzo chętnie idą w tarło, bo rybom jest w zasadzie wszystko jedno, czy podmieniamy wodę, czy nie. Jeśli chodzi o tarło, najważniejsza jest różnica przewodności między tą wodą, w której pływają, a tą wodą, którą nalewamy. Jeśli przewodność spada, to ryby wtedy są zastymulowane do tarła, a jeśli przewodność jest ta sama, to nawet jeśli będziecie robić podmianki z osmozy dwa razy w tygodniu, to nic to nie da. Dlatego warto solić. Są też takie gatunki, które soli nie lubią. Jest kilka takich gatunków. Nawet wśród kirysów są takie, które po prostu po posoleniu, że tak powiem, sobie słabo radzą.
Czy mi się uda teraz przypomnieć jakiś gatunek, który nienawidzi soli? Hmm. Kirysek atropersonatus na przykład, z tego co zauważyłem, bardzo nie lubi soli i, i to jest chyba jedyny gatunek, <laughs> który mi się teraz przypomniało, który nie lubi soli, ale w, jakbym głębiej pomyślał, na pewno jeszcze jakiś by się znalazł. Z tym, że, że jeśli próbujecie solić ryby, no to róbcie to też na raty, nie wsypujcie od razu iluś tam kostek soli do zbiornika, tylko podzielcie sobie na przykład na pięć części ten, tą sól i dopiero zasólcie porcjami, bo rybie muszą też przyzwyczaić się nerki do zasolenia, żeby po prostu dostosowała osmoregulację do tego, w jakim środowisku ją, że tak powiem, postawimy. No, macie tą informację, róbcie z nią co chcecie i mnóżcie rybki.